Witajcie moi drodzy, końcówka roku, skończona inwestycja. Goni mnie strasznie czas, nawet w sobotę robiłem chyba do osiemnastej czy dziewiętnastej, zanim wróciłem do domu, dlatego żadnego materiału ostatnio nie było, ale zobaczcie, co udało mi się zrobić. Jesteśmy powiedzmy w sypialni, panele, biały kolor, pająk, prosta robota, nic, nic specjalnego. Oczywiście masa jest niedokończonych rzeczy, mianowicie zobaczcie, nie ma tu listwy, dlatego że tu jest szafa, znaczy będzie szafa. Nawet inwestor zażyczył sobie, żeby po prostu przemalować z pierwszego, dlatego też dzisiaj, dzisiaj robiłem. To był prosty temat i wchodzimy do korytarza. Oczywiście masę rzeczy tu było dorabianych. Pierwsze oświetlenie L E D. Ta cała zabudowa to jest nasza robota, to jest dodatkowo. Tak to wygląda. Oczywiście tutaj jest, nie wiem, z pięć centymetrów i później jak inwestor z tą szpaletą zabuduje to wszystko tutaj, bo to jest tak zostawione do samego końca, to powstanie po prostu w tym, w tym miejscu jak gdyby cała ściana, dlatego to będzie wtedy na środku. To jest jedno i takie drugie potężne oświetlenie. No i tak samo zobaczcie, tutaj nie jest listwa, nie, nie docinałem, muszą być drzwi. Zobaczcie, to jest wszystko na sztukę. To jest wszystko na sztukę zrobione. Dobra, na sztukę zrobione. Muszą być drzwi. Tylko to jest przejście tutaj wklejone, ta listewka. Wchodzimy. Dziwne oświetlenie moim zdaniem, no ale to jest moje zdanie. Tu jest taki kolor właśnie. Momencik, zaświecimy może w kuchni. O właśnie. Taki piaskowy, piaskowy kolor właśnie, to idą te ściany te i wchodzi tutaj właśnie na sufit. To było dorabiane. Tu jakieś na książki. Oczywiście lampy, pełna elektryka, żaluzje wszędzie. To jest nasza robota. Klimatyzacja była tutaj, wszystko jest przeniesione. Tu jest przygotowane pod kuchnię. Kiedyś będzie. I teraz, moi drodzy, zapraszam do łazienki.
Tak wygląda łazienka. Zobaczcie. Półokrągła kabina z odpływem liniowym. Bezproblemowo można zrobić. Prosta kabina. Ale powiem Wam, w montażu yy, elegancko się skręcało, żadnych jakichś utrudnień. Tu docelowo tak samo będzie zabudowa. Też nie wiedziałem ile, więc zrobiłem narożnik. Wjechałem troszkę, przygotowane pod pralkę. Kibelek i lustereczko. Oczywiście też takie podświetlenie tu jest. Grzejnik dodatkowo, bo tu jest tylko podłogówka, grzejnik, grzałka. I tak to wygląda, moi drodzy. Umywaleczka też szarpaniny było, bo pomimo, że jest z tyłu otwór, może będzie widać. To po prostu haczyło wszędzie. I musiałem tutaj wyciąć, ale to jakiegoś znaczenia nie ma. Przerobione, to wszystko jest, moi drodzy, przerabiane stąd. Także troszkę tej, tej roboty tutaj było. Ale skończyłem, a to najważniejsze. I co, moi drodzy, wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę. Od stycznia zaczynam nową inwestycję, gdzie są tam no duży, duży trzykondygnacyjny budynek, tam jest już Adrian działa tam z gładziami. Ja, ja teraz wchodzę na, na dwie łazienki, jakieś płyteczki, także jakiś materiał będzie. Będę się starał, żeby więcej teraz nagrywać, bo ostatni, ostatni czas to po, po prostu dla mnie masakra. Nie miałem na nic czasu. A teraz dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wrzucę troszkę z piątki na czwórkę, zwolnię, na spokojnie. I tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Cześć.